Narodzenie to czas nadziei i pokoju, więc posłuchajcie w ciszy i spokoju o tym, jak się niesie wieść miła, że cudowne dzieciątko nam się narodziło. Nowe nadzieje dając, życie wszystkim odmieniając. Wszystkie smutki tego wieczoru każdego ominą. Bądź dobrym człowiekiem, życzenia popłyną. A jasełka to pradziadków bajanie, o tym, co niedługo jeszcze raz się stanie. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta. Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.
Dzisiaj już wszystkie dzieci, jak małe ptaki z gniazd, jak patrzą na niebie, już świeci najpewniejsza Wszystkich gwiazd.
Białe płatki, białe stoły, świeży hojny las. Mogą do ludzi zejść anioły, mogą zagościć wśród nas.
Biało, bielutko, cicho, cichutko, śniegowe płatki lecą. Blaskiem korali niebo się pali, przedwczesne zorze świecą, a do stajenki, do stóp panienki schylonej nad dzieciną. Anielskie śpiewania, ciche westchnienia z powiewem wiatru płyną. Żył w dalekim kraju król Herod niecnota, niczego nie pragnął prócz władzy i złota.
Zobaczcie, jak króla. Mój panie, hi, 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 przyszli do ciebie jacyś królowie. Nawet wiem, kogo szukają.
Kogo szukają?
Nowego króla żydowskiego.
Jakiego nowego króla?
Tak, tak, tak. Ten nowy król ma dziecię rozpowić trony.
Co? Jak śmiesz?
Trzej królowie przybyli złożyć pokłon królowi wszystkich ludzi.
Zobaczcie, jak króla Heroda twarz zbladła, jak widział wielkie lwiciadła, ach, jak się dowie król Herod, że jest dzieciątko.
Nic się nie dowie!
Wynoś się, aniele.
Ach, co robić? Czekać?
Nie czekaj, załatw pracę prędzej, jeśli chcesz zabrać panią płacik i pić z kusem.
Jak pozbyć się tego Jezusa? Jak rozpoznać króla w małym dziecku?
Zabij wszystkie małe dzieci.
Tak, tak, zaraz wydam rozkazy.
Herodzie, odwołaj rozkaz, a wtedy twa dusza uniknie trwogi, męki i katuszy.
Milcz, aniele. Herodzie, tak i tak rozgłos, już ty mój jesteś.
Co? Jak śmiesz? Dlatego mnie i szat!
Już ty mój jesteś, braciszku.
I oto.
I oto białej pani, a na sanci całym światem nowe królowie się jej posłużyli. Miarka się przebrała, Herodzie, lata czas. Moja kuma kasucha, zajmij się swą pracą. Za twe grzechy, za twe wybryki, choroby, słabości.
A!
Gdy Pan Jezus się narodził.
Jezus się narodził w szopie Betlejem.
Wielka gwiazda oświeciła swoim światłem ziemię, a Pan Jezus był maleńki, takie dzieciąteczko. Nie miał domu, ni kołyski i leżał w żłóbeczku. Nad szopeczką zaś anioł zaś zaśpiewała. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Witaj, Jezu, na tej ziemi położony w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie.
Czy nie zmarzły ci, maleńki, twoje rączki, nóżki? Jak pozwolisz, to trochę ogrzeję serduszkiem.
W żłóbku leżysz, Jezu mały, w szopie masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, bo kochasz ludzi.
Nim pastuszków obudzimy, dalej aniołowie. Niechaj każdym dzieciąteczku, jakie kocha, powie. Zaśpiewajmy mu na chwałę, stańmy przed nim w koło, ja mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matusia sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matusia sukienki.
O zimno dziś na dworze.
Lepiej dołóż drewna do ogniska.
Spójrz na niebo, jak dzisiaj pięknie gwiazdy świecą.
Lepiej dołóż chrustu do ogniska i chodźmy spać.
Hej, pasterze, szybko obudźcie się.
Co się stało, pali się?
Nie, chodź, Lemko. Idziemy, mówili, anioł mówił, Mesjasz się narodził.
Co, kto? Nowinę niesiemy w Betlejem, w ubogiej stajence narodził się Pan Jezus Najświętszej Panience. Boski syneczek w żłóbeczku leży. Kto chce go witać, niech szybko bierze. Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Do szopy, hej pasterze, do szopy wszyscy wraz. Syn Boży w żłobie leży, więc śpiesznie póki czas. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Głęboka, a tyle jasności, czy to znak, czy koniec ludzkiej żałości? Za Betlejem miastem nowa gwiazda wschodzi i nowa nadzieja w sercu się rodzi.
Zbudziło mnie jasno, przyszedł anioł biały, mówił, będzie tu się zrodził mały. Przyszedł na tę ziemię, jako małe dziecię. Powitać trzeba nam przecie. Teraz weźmy, który nas może. Tak powitamy Dzieciąteczko Boże.
Przybyli do Betlejem pasterze, grając się niebo też chwaliże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł patrzy samogłosi te dziwy, których oni nie słyszeli Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Cichaj ubóg żuchny świętej Matusi, w żłobie na sianeczku le leży mały Jezusik.
Na stajenką chór aniołów radosną pieśń nuci, niech się uśmiecha mały Jezusik.
Boże, Boże wierny.
I dziś rodzony, co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od twoich pasterzy.
Piotr, leżysz, te ubogie o pasterzy.
Tak się cieszę.
Dzieciąteczko zostanie z nami, ten prezencik ci przyniosłem, koszyk z jabłuszkami.
A ode mnie masz maleńki śmietanę garnuszku, bo cię kocha, bo cię lubi, małe ze serduszko.
Zaśpiewaj.
Śpiewajmy teraz sobie wesołe piosenki, żeby się do nas uśmiechał Jezu malusieńki.
Teraz tobie wesołe piosenki, tego uśmiechał Jezu malusieńki.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Śpij, syneczku mój maleńki, śpij, moje kochanie, chociaż ci tu pewnie twardo w tym żłóbku na sianie.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknij. Ja też.
Lu- ludzie jacyś.
Idą strojne panie szaty, skąd się u stajenki orszak tak bogaty?
Opatrzcie.
O, patrzcie, do stajen idą trzej królowie, bardzo ładnie ustrojeni, w koronach na głowie. Hej, pasterze, zróbcie miejsce dla gości z daleka. Boże Dziecię wszystkich przyjmie, każdego ugości.
W moim
W moim kraju stąd daleko słyszałem o tobie. Twoja gwiazda mnie do ciebie prowadziła, złoto w darze ci przyniosła, dzieciąteczko miła.
przyniosłem złoto
Głośno.
Dziecię przyniosłem głos.
Nic nie słyszałem. Ja też.
A ja.
A ja idę, cię przynoszę nad nieśmiertelności.
Bóg wam zapłać.
Bóg wam zapłać, dobrzy ludzie.
Dzieciątko moje śliczne się z wami pobawi i małą rączką was pobłogosławi.
Nad staj. Nad stajenką.
Nad stajenką gwiazdkę Świeci, do stajenki idą dzieci, idą dzieci w równych rzędach, niosą dary dla dzieciątka. My Jezu, my dzieci Twoje, bogactwa nie mamy. Serca nasze przynosimy, przy żłóbku składamy w dzień Twojego narodzenia. Weź je, Jezu miły, i daj, aby te serduszka Cię zawsze kochały. O jakże serce moje się raduje, że dziecko Polskie Jezusa miłuje. Otoczyła stół gromadka dziatek, siano pachnie pod białym obrusem. Na talerzu leży opłatek z gwiazdką, drzewkiem i panem anielskiego chleba. Wielka tajemnica gości. Nie wiadomo, czy są z ziemi, czy z nieba, a wiadomo, że są chlebem miłości.
Gdy opłatek wigilijny się dzieli, uroczyście go podaje z, z rąk w ręce. Mama mówi, że wtedy się weseli Bóg miłości zrodzony w stajence, bo gdy łamie się opłatek przed Bogiem, to nie tylko z siostrzyczką czy z bratem, ale także z obcym i z wrogiem i z calutkim, caluteńkim światem.
I tej chwili wszystkiemu, co żyje, całym sercem radownie cię życzę, żeby oczy nie płakały niczyje, żeby w sercach nie było goryczy. Żeby wszyscy mieli to, co trzeba i jak my sobie nawzajem życzyli. Łamiąc opłatek anielskiego chleba, biały wieczór świątecznej Wigilii.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad.